Taniec. Nie będzie to co prawda taniec ludowy, ale mam do ciebie jedną prośbę. Żeby nie wiem, co się wydarzyło. Dokładnie, nie rusz ani ręką, ani nogą. Jedyna rzecz, jaką możesz zrobić, to możesz mi oczko puścić. Ok? <laughs> Dobra. Słuchajcie, ja jestem gotowy, więc zaczynam.
Ja sama mogę pójść.
Jak na razie nie podeptałem, ale najtrudniejsze na koniec. Słuchajcie, finałowy numer tego tańca. Uff. Podeptałem. Na sam koniec. Dziękuję ci bardzo, cała jesteś? A widziałaś, co się dzieje w ogóle? Słońce świeciło, ale słuchaj, życzę ci, żebyś nigdy więcej z nikim w ten sposób nie tańczyła. Wracaj do swoich znajomych, dzięki za pomoc, brawa za odwagę. No a my, słuchajcie, idziemy z całym zamieszaniem dalej. Słuchajcie, od 10 lat podróżuję po tym kraju, tak jak wspomniałem, i podczas każdego występu staram się pobić własny rekord skoków z